Siemanko, witam wszystkich serdecznie na kanale IwToMiGraj. I jeszcze tak na szybciutko zapowiedź sobotniego zaległego meczu Nice pierwszej Ligi Żużlowej. W sobotnie wczesne popołudnie na Stadionie Miejskim w Tarnowie miejscowa Unia podejmie Orła Łódź w zaległym spotkaniu w ramach rozgrywek Nice pierwszej Ligi Żużlowej. Do tej pory obie drużyny w tabeli zapisały na swoich kontach po 4 punkty. Przed sezonem głośno mówiło się o tym, że Orzeł ma aspiracje i chce powalczyć o awans do PGE Ekstraligi. Początek zmagań ligowych jednak sprawił, że łodzianie napotkali na kilka przeszkód. Na początek można wspomnieć o spotkaniu z TŻ Ostrowią. Wprawdzie Orzeł wygrał ten pojedynek, jednak będąc zdecydowanym faworytem męczył się okrutnie i ostatecznie odprawił gości z bagażem zaledwie 4 punktów. Później przyszła pora na przekładany pojedynek w Rybniku. Po dobrym początku końcówka zdecydowanie nie poszła po myśli podopiecznych Lecha Kędziory. Porażka 16 punktami i szybka chęć rehabilitacji. Przez pogodę i zawirowania z nią, ta nastąpiła dopiero w ubiegłą niedzielę, kiedy to łodzianie rozgromili na własnym torze łotewski Lokomotiv różnicą 24 oczek. W końcu drużyna pojechała tak, jak oczekiwali od niej włodarze i kibice. Na uznanie zasłużyli przede wszystkim Tobiasz Musielak, który jest najskuteczniejszym jeźdźcem ligi, oraz Daniel Jeleniewski, który debiutancki występ w rozgrywkach w tym sezonie zakończył z 13 punktami i bonusem na koncie. Gdy pozostali dorzucają niezbędne punkty, Orzeł może postawić się każdemu. Z drugiej strony mamy gospodarzy, czyli Unię Tarnów. Przed sezonem w tym obozie z kolei głośno mówiło się o tym, że awans nie jest celem Jaskółek na ten rok. Przez zawirowania ze stadionem i licencją nadzorowaną zbudowano skład na miarę możliwości. Po pierwszym wymęczonym zwycięstwie 2 punktami nad Lokomotivem Daugavpils przyszła pora na sprawienie sporej niespodzianki i wygranie w Gdańsku. W tym pojedynku tarnowianie stracili jednak jednego z liderów, kontuzji rąk doznał bowiem Artur Mroczka. Pod jego nieobecność Unia uległa różnicą 4 punktów na własnym obiekcie z ekipą z Ostrowa Wielkopolskiego. W ostatnią niedzielę kwietnia mecz w deszczu w Rybniku i długi opór przeciwko uzębionym rekinom. Po dołączeniu do składu wychowanka Ernesta Kozy, Tarnowianie ulegli w skróconym do 13 biegów pojedynku różnicą 8 punktów. Dość chimerycznie prezentuje się w tym sezonie Wiktor Kułakow, który po komplecie w Gdańsku w kolejnych pojedynkach zaczynał dobrze, aby kończyć je już słabiej. Przebłyski ma Daniel Kaczmarek, a do dobrej dyspozycji wrócił z pewnością Artur Czaja. Solidnym ogniwem jest niewątpliwie kapitan gospodarzy Peter Ljung. Martwić może nieco również postawa tarnowskich juniorów, po której spodziewano się przed sezonem więcej. Mateusz Cierniak w tym tygodniu jednak zanotował bardzo dobry występ, testując tor na PGE Narodowym przed turniejem Speedway Grand Prix. Zdobył 14 punktów w 6 startach. Przez częste opady deszczu Tarnowska Unia miała okrojoną możliwość treningu przed tym ważnym pojedynkiem, co z pewnością będą chcieli wykorzystać łodzianie. Czy im się to uda, czy może jednak punkty zostaną w jaskółczym gnieździe? O tym przekonamy się w sobotnie popołudnie. Termin nie dla każdego jest fortunny, ponieważ niektórzy zdecydowali się już na jednorazowy wypad na turniej z cyklu Grand Prix, co pokrzyżowało im nieco plany.
W Tarnowie z pewnością zjawią się jednak najwierniejsi fani, aby wesprzeć swoją drużynę. Zapewne pojawi się również grupka kibiców z Łodzi. Awizowane składy na to spotkanie są następujące. Unia Tarnów. Z numerem 9 Peter Ljung, z numerem 10 Ernest Koza, z numerem 11 Artur Czaja, pod 12 Daniel Kaczmarek, z numerem 13 zobaczymy Wiktora Kułakowa, 14 jeszcze nie wiemy i spod 15 pojedzie Mateusz Cierniak. Natomiast Orzeł Łódź z numerem 1 Rohan Tungate, z numerem 2 Kai Huckenbeck, z numerem 3 Rafał Okoniewski, pod czwórką Daniel Jeleniewski, z numerem 5 Tobiasz Musielak, pod szóstką Piotr Pióro, z siódemką jeszcze nie wiemy. Warto też wspomnieć, że od składu odsunięty został Hans Andersen. Mój typ na to spotkanie 42-48 dla Orła. Myślę, że drużyna z Łodzi pomału znalazła to, czego szukała. Wiem, że w Tarnowie, niezależnie jak osłabionym, i tak będzie ciężko wygrać, ale na tą chwilę na moje Orzeł ma wszystkie argumenty w rękach za tym, żeby ten mecz wygrać. Wy również możecie wskazać waszego faworyta w tym meczu u góry na karcie. W sobotę wieczorem wrzucę zapowiedź meczy niedzielnych. A teraz jak zwykle dziękuję za wasze wszystkie przybite subiki, a jak jeszcze nie przybiłeś, to gorąco cię do tego zachęcam. Jak materiał ci się spodobał, zostaw też łapeczkę w górę, za którą już ci bardzo dziękuję. A więc to tyle na dziś, pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć!